Gdy wychodzi za rogu, wszyscy spadają. Ci, którzy nie zdążą, to przesrane mają. To nie historyczka, tylko choleryczka. Ciągle drze to mordę, można dostać korbę.
Gdy wychodzi za rogu, wszyscy spadają.
Nie historyczka, tylko... O.
A jebo pieje.
Dobra, dalej.
Leki nic nie dają, więc wszyscy spadają, bo ta kurwa Hoffman to jebane jajo. Wyjebane mam na to, możesz dać to na YouTube, bo ja jestem Cypek i wszystko mam w dupie. <laughs> Koniec.
To jest to!
Koniec!